Moja decyzja była spontaniczna. W ostatnim momencie tak naprawdę rekrutacji zmieniłam kompletnie wybór mojej szkoły. Bardzo lubię manualne rzeczy, więc zobaczyłam ten kierunek, złotnik jubiler. Brzmiało to dla mnie bardzo ciekawie i interesująco. Okazało się, że zawód bardzo mi się spodobał, ponieważ jest tu bardzo dużo manualnej pracy. To jest głównie manualna praca. Jestem obecnie pierwszą osobą, która jest absolwentką i pracuje w swoim zawodzie po tym kierunku. Równocześnie pierwsza rozpoczęłam ten kierunek, także nie miałam w ogóle pojęcia, z czym to się będzie wiązać i co będę w tej szkole robić. Gdy wybierałam tą szkołę, przy mojej rekrutacji było tylko 6 miejsc w naborze. Aktualnie ze względu na duże zapotrzebowanie fachowców jest ich aż 12 na całą Wielkopolskę. Zawód złotnika wymaga precyzji, cierpliwości oraz potrzeby dbania o szczegóły. Aktualnie pracuję w manufakturze Wóg w Komornikach. Przy produkcji zajmuję się obróbką metali, dopieszczaniem biżuterii, aby były ładnie wykończone. Jestem idealnym przykładem na to, że można łączyć życie zawodowe wraz z dalszą edukacją, szczerze się przy tym spełniając. Także pamiętajmy, że szkoła branżowa nie zamyka nam drogi do dalszej edukacji.